Zostało rozpoczęte, więc otwieram sesję w dniu 31 maja 2023 roku. Na wniosek grupy radnych przyczyną jest wpływ dwóch skarg, które musimy jako Rada przekazać do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego i po prostu nie udałoby nam się wyrobić w terminie 30-dniowym, stąd dzisiejsze nasze krótkie spotkanie. Na sekretarza dzisiejszych obrad proponuję, to kogo mam? Pani radna Krystyna Chrobot? Jest Krysia?
Jestem, może być.
Dobrze, super, dziękuję bardzo. Zgoda wyrażona. To przejdźmy do głosowania. Zagłosowało 23 radnych, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Sekretarzem została pani radna Krystyna Chrobot. Oznacza to, że też wszyscy się zalogowali i nie zgłaszają problemów z urządzeniami. Przejdźmy zatem do zatwierdzenia porządku obrad. 22 radnych było za, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Porządek został zatwierdzony. Przechodzimy do części merytorycznej. Oddaję głos panu radnemu Piotrowi Hałudzie. Jest pan Piotr z nami. Wiem, że generalnie jest w pracy, więc
Ale jest zalogowany.
no chyba, <clears throat> nie wiem, ponieważ, bo to takie były ustalenia, ale ponieważ Piotr się nie zgłasza, no to w takim razie chyba nie pozostaje nic innego, jak mnie zaproponować projekt uchwały w sprawie przekazania do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Gliwicach skargi na uchwałę nr 15 łamane przez 318 przez 2003 Rady Miejskiej w Dąbrowie Górniczej z dnia 29 października 2003 roku w sprawie zmiany miejscowego planu ogólnego zagospodarowania przestrzennego miasta Dąbrowa Górnicza dla terenów położonych w Ujejscu, rejonie ulic Manifestu Lipcowego pod Bagienko Krynicznej Ujejskiej. Tutaj pełnomocnik skarżącej wzywał nas jako Radę do usunięcia naruszeń prawa. Rada nie podzieliła tego zdania. No i naturalną konsekwencją, to znaczy jedną z możliwości jest przekazanie skargi do, to znaczy tak, złożenie skargi na uchwałę Rady Miejskiej, no a naszym zadaniem jest przekazanie skargi do WSA. Jeżeli nie ma jakichś pytań, to poproszę pana przewodniczącego Marka Węgrzynowicza o wyrażenie opinii komisji i przechodzimy do głosowania. Czy jest pan radny Marek Węgrzynowicz? A pan radny Żmudka w zastępstwie?
Tak, Pani Przewodnicząca, jestem, bardzo dziękuję. Projekt uchwały został pozytywnie zaopiniowany przez Komisję Prawno-Organizacyjną.
Bardzo dziękuję. Formalności stało się zadość. Przejdźmy do głosowania.
Ja tylko chciałam od Marka powiedzieć, że go wyrzuciło z Teamsów i dlatego nie mogę powiedzieć.
No wiem, to się zdarza, bo mnie przecież też kiedyś w takiej naszej sesji <laughs> wyrzuciło. Pani radna Magda jeszcze jakby mogła zagłosować. Czekamy na Magdę, Miczko i Szymona. Dobra. 21 radnych było za, nikt, a przepraszam, 3 radnych było przeciw, nikt się nie wstrzymał. Uchwała została podjęta. To przejdźmy do punktu drugiego. Czy pan radny Piotr Hałuda może już jest? Czyli chyba też nie pozostaje mi w zastępstwie nic innego jak... Tu nie jestem wnioskodawcą nawet, nie? Projekt uchwały w sprawie przekazania do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Gliwicach skargi na uchwałę numer 49 łamane przez 867 łamane przez 2022 Rady Miejskiej w Dąbrowie Górniczej z dnia 23 listopada 2022 roku w sprawie przyjęcia programu współpracy gminy Dąbrowa Górnicza z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego na rok 2023.
Czy może pani naczelnik Magda Miczko tutaj jeszcze chciałaby dodać? Boże, Magda Mikę, coś da, mamy dzisiaj dobry dzień, widzę. Wszyscy po kolei. Czy pani naczelnik <laughs> Magdalena Mike chciałaby dodać coś jeszcze w tej sprawie?
Znaczy ja może powiem tylko tyle, że program był przygotowany w procesie konsultacyjnym, że jest to tradycja w Dąbrowie Górniczej i od 17 lat, kiedy program funkcjonuje, nigdy nie mieliśmy sytuacji, żeby była skarga i nigdy też wojewoda nie podważył tego programu. Fundamenty, o których rozmawiamy z organizacjami podczas przygotowania tego programu współpracy, to między innymi kwoty, na które zostały zaskarżone, ponieważ naszym zdaniem wskazanie kwot adekwatnych w obszarach, co ważne, a nie w zadaniach, pozwala też na monitoring wydatków i współpracę z organizacjami pozarządowymi. Poza tym my ten dokument traktujemy bardziej strategicznie, nie jako czysto dokument, który ma być, bo ma być stworzony zgodnie z ustawą o działalności pożytku publicznego, ale jest to taka mapa drogowa po współpracy z trzecim sektorem, także będziemy podtrzymywać stanowisko, że ten proces, w którym przygotowujemy i wypracowujemy dokument, jest szyty po prostu na miarę Dąbrowy Górniczej.
Dziękuję bardzo. Ktoś się tu zgłasza chyba.
Przewodniczący Węgrzynowicz ma łapkę podniesioną.
Dobrze, to bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, ja chciałem powiedzieć, że projekt uchwały na druku numer 442 został zaopiniowany pozytywnie przez Komisję Prawną i Organizacyjną, jak również wcześniej procedowany projekt uchwały na druku numer 441.
Pan przewodniczący.
Nie mogłem wcześniej zabrać głosu, bo miałem problem z logowaniem. Bardzo przepraszam.
Wiemy.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos? Jeśli nie, to przejdźmy do głosowania. 20 radnych było za, przeciw było 2, 2 radnych się wstrzymało. Uchwała została podjęta. Na tym wyczerpaliśmy porządek części merytorycznej. Przechodzimy do oświadczeń. Czy ktoś z Państwa radnych w tej sprawie chciałby zabrać głos? Jeżeli nie, to może wolne wnioski. Przechodzimy w takim razie do zakończenia sesji w dniu 31 maja 2023 roku.